Siema, tu Buraczek, Cebulaczek. A to jest mój mały domek. No, grzybki się trochę rozmnożyły. Choć to trochę dziwne, bo wszystkie wyglądają na dziewczynki. Ale w seksmisji też im jakoś wyszło. Na początek pójdziemy sobie pokopać. A to takie moje szałasy, o których opowiem w kolejnym filmiku. Kaktus. O nim też coś opowiem później. Właściwie póki nikt ich nie podjął, to sobie trochę zbiorę tych kaktusików. A to farma grzybków. Automatyczna. Grzybki zbiera się jedną wajchą. Ale idziemy pod ziemię. W końcu miejsce każdego buraka i cebuli jest pod ziemią. I żeby nie się z drabinką, to sobie skoczymy na główkę. Źródełko wódki, śmietniczek z lawy i takie akwarium z surowcami na zachętę, co by się milej kopało. Pod tym schodki i tu dalej już można wszystko kopać. No właśnie, lubię labirynty z bedrocka. Ale widzę, że ktoś już tutaj był. Coś ktoś trochę rozkopał. Zaraz zobaczymy, jak daleko. O, zostawił żelazo. Będzie więcej dla mnie. I tu też widzę, no cóż. Jego strata. Tylko jakiś ciemny tunel. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. A to się nakopał. Albo coś tu było, albo się rozmyślił. Trudno. To my sobie tutaj dalej pokopiemy. Tylko czy ja mam miejsce na kobla? Coś się chyba znajdzie. Ale w sumie można wywalić trochę gratów. Zakopiemy je. Tak podobno jest ekologiczniej. Przynajmniej tak twierdzą ci wszyscy ani ekoterroryści. O, diamencik. I drugi. Pięknie. Już myślałem, że znowu nic nie wykopię.
Nie, Buraczek, bo ty szczęściarz jesteś.
Żyła złota. Znaczy się diamentów.
No i dużo ich tutaj. Kopię 3 minuty i już 7. Kurwa, 9. Dzisiaj jakiś fartowny dzień, znowu diament. Co to się dzieje w ogóle? Mam już 12 diamentów i widzę dwa kolejne.
Co? Ile? Gdzie ty kopiesz?
14 i kolejny.
No zaraz, to gdzie ty kopiesz?
Ja pierdolę. Kurwa, co za k***stwo. 16 diamentów w 3 minuty i cały misterny plan w p***u. I diamenty też w p***u. Lawa. To sama lawa.
Ojoj, buraczku, ja to naprawię.
Ech, przynajmniej mam piwo.